Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. Wytrwajcie w mojej miłości. Jeśli będziecie zachowywać moje przykazania, będziecie trwać w miłości mojej, tak jak ja zachowałem przykazania Ojca mego i trwam w Jego miłości. To wam powiedziałem, by radość moja w was była i aby radość wasza była pełna. To jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Wy jesteście przyjaciółmi moimi, jeżeli czynicie to, co wam przykazuję. Już was nie nazywam sługami, bo sługa nie wie, co czyni Pan jego, ale nazwałem was przyjaciółmi, albowiem oznajmiłem wam wszystko, co usłyszałem od Ojca mojego. Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was na to, abyście szli i owoc przynosili, i by owoc wasz trwał, aby wszystko dał wam Ojciec, o cokolwiek go poprosicie w imię moje. To wam przykazuję, abyście się wzajemnie miłowali. Oto słowo Pańskie. Dzisiejsze czytania kierują naszą uwagę ku istocie naszego życia, naszego powołania, ku istocie istnienia tego świata, ku naszemu przeznaczeniu, a mianowicie ku miłości. Miłość w naszej rzeczywistości obecnie jest chyba bodajże słowem najbardziej nadużywanym. A jeżeli jakieś słowo w pewnym momencie oznacza wszystko, to tak naprawdę nie oznacza nic. Bo mówimy, że kochamy Boga, mówimy, że kochamy drugą osobę, mówimy, że kochamy nasze ulubione zwierzątko, że kochamy nasz ulubiony przedmiot. W zasadzie wszystko kochamy.
Oczywiste jest, że w tym, można powiedzieć, chaosie miłości, który się dzisiaj tak wiele mówi, a jednocześnie tak niewiele prawdziwie, Bóg prosi nas o to, abyśmy zastanowili się nad tym, co oznacza kochać Boga, a w tym kontekście także człowieka. Klasyczna definicja miłości mówi o tym, że jest to relacja międzyosobowa. Już w tej definicji, można powiedzieć, widzimy pierwszy klucz, pierwsze sito, które powoduje, że wszystkie inne relacje do zwierząt czy przedmiotów nie wchodzą w zakres tej definicji. Nie chodzi to, że nie mamy prawa przywiązać się do chociażby istot żyjących, które często odwzajemniają nam naszą dobroć bardzo silnym przywiązaniem, niekiedy nawet silniejszym niż nie jeden człowiek. Ale mówiąc o miłości, musimy wyjść poza poziom sentymentalny, poza poziom uczuciowy, a wejść na zupełnie inny poziom, na poziom duchowy. Miłość jest relacją międzyludzką, zarówno do osoby, jak i do grupy osób. W tym kontekście możemy mówić o patriotyzmie, czyli umiłowaniu ojczyzny. Mówimy, ojczyzna nie jest osobą, ale patrząc na naród, który gdzieś utożsamia się z ojczyzną, mówimy o grupie osób, z którą czujemy wyjątkową więź, z którą czujemy wspólne korzenie, wspólne pochodzenie. Ale wracając do definicji miłości, zauważamy, że jest to relacja międzyosobowa, która bazuje na pewnym zaufaniu, bazuje na więzi, trwałej więzi, to nie może być więź czasowa, i która zawiera jakiś element wyłączności, że z tą daną osobą mam coś wspólnego i tylko z nią. W tym kontekście możemy spojrzeć chociażby na miłość małżeńską, w której ten element wyłączności zawiera się w całkowitym oddaniu się i przyjęciu tego drugiego w wymiarze zarówno duchowym, jak i cielesnym, całkowitym i wyłącznym. W taki sposób, że żadnej innej osobie takie oddanie nie przysługuje.
Także w stosunku do Boga jest ten element wyłączności, bo pierwsze przykazanie, które znamy, mówi o tym, aby miłować Pana Boga na pierwszym miejscu. Co znaczy miłować Pana Boga na pierwszym miejscu? I czy te miłości stoją z sobą w konfrontacji? Bo jeżeli mąż czy żona ma być dla mnie najważniejsza i jednocześnie Pan Bóg, to jak to pogodzić? Otóż ten porządek pierwszeństwa da się pogodzić, ponieważ miłość do Boga stoi na zupełnie innym poziomie niż miłość do drugiego człowieka, chociaż jedno wynika z drugiego. Dlatego nie ma między nimi sprzeczności. Można kochać całkowicie Boga, jednocześnie być wiernym i miłować swojego męża czy żonę. Jedno nie wyklucza drugie, a tak naprawdę jest uzupełnieniem. A mówiąc nawet bardziej duchowo, jedno wypływa z drugiego. Dlatego, że miłość Boga jest źródłem wszelkiej miłości na tym świecie. O tym słyszeliśmy w drugim czytaniu. Ale mówiąc o miłości, zakrada się inny problem, o którym chcę powiedzieć, który jest często obecny także w duchowości człowieka, wiary człowieka wierzącego. Mianowicie miłość utożsamia z jakimś przeżyciem emocjonalnym. Miłość do Boga utożsamia się z jakąś potrzebą duchową, utożsamia się z jakimś poczuciem tylko i wyłącznie wdzięczności Bogu, wychwalania Go. Nawet można powiedzieć, że jest rzeczą właściwą, tylko że jest to punkt docelowy, a nie punkt wyjścia, że w pewnym momencie człowiek wiary chodzi na taki poziom, że pozostaje tylko uwielbienie i dziękczynienie Bogu. I to jest prawda. Mistycy często to przeżywali. Ale nie oszukujmy się, w naszej rzeczywistości to jeszcze niekiedy nam daleko do takiego stałego stanu uwielbienia i wychwalania Boga, który tak naprawdę osiągniemy dopiero po tamtej stronie. To jak słyszymy w Piśmie Świętym, aniołowie nieustannie wpatrują się w oblicze Boga i ich modlitwa, która trwa non-stop, polega na Jego adorowaniu, na nieustannym przeżywaniu radości z tego, że jest Bóg. No ale tutaj na ziemi to chyba takiego stanu poza mistykami to raczej nikt z nas nie osiąga na stałe. Chyba że ma problemy natury psychicznej. I to jest kolejny problem, który chcę zaznaczyć. Wiele razy zdarza się nam, że mylimy życie, jakby mieszamy życie psychiki człowieka z życiem duchowym. Wiele osób, które ma problem natury psychicznej, widzi go, interpretuje w kontekście natury duchowej i co jeszcze gorsza, buduje na tym swoją duchowość.
Mówiąc bardzo tak w prostej linii, nie do końca może sprawiedliwie, ale żeby pokazać to na jakimś przykładzie, depresje nie są, powiedzmy sobie szczerze, w prostej linii doświadczeniem krzyża danego przez Pana Boga. Depresja jest chorobą natury psychicznej, której należy leczyć także psychicznie, a nie dopatrywać się jakiegoś działania nadzwyczajnego Boga, ani tym bardziej demonów, jak niektórzy dzisiaj to widzą. Przeżywają silne stany depresyjne i uważają, że jest to kwestia diabła, który ich kusi. Nieprawda. Wcale nieprawda. To jest problem natury psychicznej i w kompetencjach psychologa jest rozwiązanie tego problemu, a nie księdza. Chyba że mówimy o pewnym wsparciu duchowym, który jest konieczny oczywiście dla każdego człowieka, niezależnie od tego, w jakim stanie się znajduje. Ale istota problemu nie jest duchowa. Nie mylmy sfery psychicznej ze sferą duchową. I nie daj Boże, nie budujmy na niej naszej duchowości. Bo miłowanie Boga, wracając do tematu, to tak jak w każdej miłości jest to wyrażenie więzi, wyrażenie zaufania do tej drugiej osoby na podstawie pewnej, można by było powiedzieć, pewnych relacji, które wiążą z sobą pewne obowiązki względem mnie i pewne prawa, jakie mam. Tak naprawdę za rzeczywistością miłości stoi relacja praw i obowiązków, chociaż nie do końca sobie z tego zdajemy sprawę. Ja mogę zaufać drugiej osobie, dlatego że wiem, że ona mi nie wyrządzi krzywdy, że ona mnie kocha, że na niej mi zależy, ale także mogę na nią liczyć, mogę jej zaufać, dlatego że wiem, że jak do niej, nie wiem, zadzwonię, ona na pewno odbierze. Jest w poczuciu obowiązku w stosunku do mnie. Jest jakaś więź, która rodzi relację obowiązków w stosunku do mnie i wzajemnie ten obowiązek także, na ten obowiązek w stosunku do niej może ona na mnie liczyć. Że ja też okażę w pewnym momencie, jeżeli trzeba będzie, postawę jednoznaczną i stanę na gotowość, stanę na poziomie zadania, które przede mną i przyjdę mu z pomocą, przyjdę mu z odpowiedzią, jeżeli tego oczekuję. A więc miłość rodzi relację na poziomie, jeszcze raz mówię, odpowiedzialności za drugą osobę. I w tym kontekście także musi się budować nasza miłość do Pana Boga, bo nie oszukujmy się, te stany dziękczynienia, uwielbienia Pana Boga, jeżeli nas dotykają za pomocą działania Ducha Świętego, one są czasowe. Pan Bóg, budując zdrową duchowość człowieka, nie pozwoli na to, aby zbyt długo przebywał na górze Tabor. Pamiętamy tą scenę z Ewangelii, gdzie trzech z apostołów, tak im się to bardzo spodobało, że chcieli rozbić namioty, czyli zostać tam na dłużej. Pan Bóg w tym momencie Powiedzmy, prysnął im z oczu ta wizja, którą mieli, to szczęście i Pan Jezus szybko ich sprowadził na ziemię. Zeszli na dół swojej codzienności. Wcale nie zostali na górze Tabor przez całe życie. Podobnie jest i w naszym życiu. Te chwile uniesienia radości, te chwile dziękczynienia Bogu za to, że nas stworzył, za to, że nas obdarzył wszelkimi dobrami, że nas ochrania, one są doświadczeniem, ale bardzo często doświadczeniem chwili. I na tym nie da się budować miłości do Pana Boga. Ja nie mogę powiedzieć, że jest to stałą więzią relacji z Panem Bogiem to, że od czasu do czasu zachwycę się nad tym, jak Pan Bóg mi pomaga. Bo to jest niedojrzałe, to jest nieprawdziwe, to jest powierzchowne. Na czym więc mamy budować naszą relację? Jeżeli codzienność pokazuje nam to, że tak naprawdę bywają momenty, gdzie w ogóle nie widzimy tej ręki opatrzności Bożej nad naszym życiem. Gdzie w tej codzienności zapominamy już o tym Panu Bogu, że tak trudno jest cały czas kierować myśli ku Niemu, naszą wolę. W jaki sposób więc Go kochać? W jaki sposób zaznaczyć to w swoim życiu, że wiem, że Bóg jest obecny koło mnie i wyrazić to, odpowiedzieć na Jego miłość. Właśnie tu dotykamy sedna sprawy. Mianowicie to, co słyszeliśmy, powtórzyliśmy to zresztą przed Ewangelią w psalmie, w aklamacji. Jeśli kto mnie miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i do niego przyjdziemy. A więc miłowanie Boga w codzienności polega na wypełnianiu Jego nauki, Jego przykazań. Wy jesteście przyjaciółmi moimi, jeśli czynicie to, co wam przykazuję. Czyli miłowanie Boga w konkretnej rzeczywistości to jest życie zgodne z przykazaniami. Przynajmniej usiłowanie, próba życia zgodnie z przykazaniami. Mi nie wolno odrzucić żadnego z przykazań, bo będę budował moją miłość do Boga na czymś fałszywym, na czymś niepełnym, na czymś z gruntu rzeczy już wadliwym. I dopiero w tym kontekście możemy mówić o świadomości miłowania Boga, że ja żyję codziennie starając się przestrzegać tych przykazań. Dlatego dobrą rzeczą jest i namawiam do tego wszystkich tu obecnych, aby pod koniec dnia, szczególnie jeżeli jest ku temu sposobność, do naszej codziennej modlitwy, naszego pacierza wieczornego włączyć 10 przykazań. To naprawdę nie zajmie więcej jak 15-20 sekund, żeby je wypowiedzieć, ale wypowiedzmy je pod koniec dnia. Niech pojawi się ta świadomość, co znaczy miłować Boga. 10 przykazań Bożych. Kto zachowuje moją naukę.
Wtedy się może okazać, że do tej miłości mi jeszcze bardzo daleko. I te moje wyobrażenie na temat miłości Boga runie w gruzach. Bogu dzięki. Będzie szansa na to, żeby zacząć budować od nowa, ale już na prawdziwym fundamencie. Powtórzyć sobie 10 przykazań na wieczór. I w tym kontekście zamknąć oczy i pójść spać. Brakuje nam tego. Niestety doświadczenia wieku przeszłego i obecnego spowodowały, że Kościół trochę odszedł od takiej zwyczajnej, prostej katechizacji, ale naprawdę coraz bardziej widać, że tego brakuje. Ludzie obecnie mówią, że kochają Pana Boga, dużo mówią emocjonalnie o Nim, ale nie mają żadnej wiedzy o Panu Bogu. Nawet nie znają dekalogu. Jak można kochać Boga, nie znając dekalogu? A więc miłość wyraża się w konkretnym czynie, w konkretnej postawie mojego życia, w stosunku do Boga. Czy ja muszę widzieć osobę, którą kocham? Ktoś powie, jak kochać Pana Boga, skoro Go nie widzę? Odpowiedź idzie także z doświadczenia życiowego. Matka, która poczęła swoje dziecko, też jej nie widzi. Ale jeżeli wszystko jest w porządku, to to dziecko kocha od samego początku. Mimo że nawet jeszcze je nie czuje w swoim łonie, rodzi się już relacja między nią a dzieckiem, którą można nazwać miłością. Wcale go nie czuje. Wystarczy, że ma świadomość tego, że dziecko jest w jej łonie, że to jest jej dziecko. Wystarczy do tego, aby ta relacja się nawiązała. Podobnie z Panem Bogiem. Ale patrząc na Pana Boga, raczej musimy spojrzeć na tę relację z punktu widzenia tego dziecka, które się poczęło. Czy dziecko w łonie może nie kochać swojej matki? Bardzo dobrze. Nie może nie kochać matki. Dlatego, że dla niego jest to jedyna rzeczywistość, jaką zna, jedyna rzeczywistość, która gwarantuje mu egzystencję i rozwój. Niezależnie od tego, jaka jest ta matka, to dziecko będzie je kochać w łonie. Jeżeli nie pojawi się straszny grzech przeciwko miłości, jeżeli nie pojawi się inne działania, działania mające niestety podłoże grzechu, wtedy ta miłość będzie się rozwijać sama siebie prawidłowo. Ona się rodzi od samego poczęcia. Bo dziecko jest i powinno być owocem miłości między ludźmi, a nie próbą technicznego manipulowania. I dlatego Ta miłość rodzi sobą zobowiązania. I też to widać doskonale na przykładzie tego dziecka i matki. Matka, która uzyskuje świadomość tego, że ma dziecko w swoim łonie, jest w stanie zrezygnować z wielu rzeczy. Przede wszystkim robi wszystko, co możliwe, aby rzucić jakieś nałogi, które ma, przejść na zdrowy styl życia, jakoś oszczędzać się. Jest szereg wyrzeczeń związanych z tym, że matka uzyskuje świadomość tego, że ma pod sercem dziecko. Dlaczego? Bo je kocha. I można zadać pytanie, czy w związku z tym matka, która nie rzuca na przykład nałogu palenia papierosu, nie kocha swego dziecka. Myślę, że jeżeli matka czyni wszystko, co możliwe, aby ograniczyć to, co niekorzystne dla życia dziecka, chociaż czasami może jej to nie wyjść, dlatego że przywiązanie do nałogu jest zbyt silne i nie potrafi sobie z tym poradzić, bo każdy nałóg i grzech generalnie zniewala człowieka, czyli powoduje, że nie ma już wolności wyboru, to w tym kontekście można powiedzieć, że matka nadal kocha swoje dziecko, choć je nie potrafi kochać w sposób doskonały. Kocha tak, jak potrafi, innym słowem. Robi to, co możliwe i robi to z całego serca. I to w jakiś sposób ją usprawiedliwia. Mimo że niestety skutki tej niedoskonałości miłości na dziecku się mogą odbić na jego zdrowiu i kondycji psychicznej. Ale podobnie i my w relacji do Pana Boga. Mając świadomość tego, kim jest Bóg, odpowiadamy na tą miłość podejmujemy szereg wyrzeczeń dla Pana Boga. Dzisiaj jest to tyle ważne, że znowu pojawia się kolejne zagrożenie. Wiele osób stawia miłość człowieka nad miłością do Pana Boga. I argument jest taki, proszę księdza, młodzi ludzie, którzy podchodzą do mnie, mówią, którzy oczywiście żyją w związku nieformalnym i uprawiają cudzołóstwo po prostu. Podchodzą, mówią, przecież my się kochamy. Przecież my się kochamy. Nasza miłość usprawiedliwia wszystko. To jest dokładne zaprzeczenie tego, co powiedział święty Augustyn i życie dokładnie odwrotnie według tego, co powiedział. Święty Augustyn powiedział, kochaj i rób, co chcesz, a nie rób, co chcesz i kochaj. Wiele ludzi dzisiaj żyje według tej nomeny. Rób, co chcesz i kochaj. Nie, to jest diabelskie. To nie pochodzi od Boga. Nam nie wolno w imię naszej miłości, nie wolno deptać przykazań Boga i nie wolno nam deptać innych ludzi, bo jeżeli nasza miłość usprawiedliwia wszystko, to w konsekwencji ja mogę zniszczyć, podeptać drugiego człowieka, którego nie kocham. I to nie ma nic wspólnego z chrześcijaństwem. I wiele osób, którzy tak funkcjonują, tak też żyją. Zapatrzeni w siebie wzajemnie, niszczą wszystko wokoło. Tragedia, bo zaczynają być konflikty w rodzinach, okazuje się, że rodzina nie akceptuje takiej czy innej sytuacji, zrywają więzi z przyjaciółmi, zrywają więzi z otoczeniem, nie widzą, że problem jest w nich. Uważają, że ich miłość jest najważniejsza.
Po trupach do celu. A potem się okazuje, że to wcale nie była miłość. I pozostają bez niczego. Miłość Boga polega na wypełnianiu Jego przykazań i te przykazania stoją jako gwarant, fundament miłości człowieka. Nie da się kochać człowieka, depcząc przykazania Boże. Nie ma takiej możliwości. Nie da się wybudować szczęścia na tragedii grzechu, który miał miejsce wcześniej. Nie da się. Mówiąc językiem teologicznym. Dlatego w tej miłości cały czas musimy się wydoskonalać. W tej miłości cały czas musimy dojrzewać. I Pan Bóg daje nam na to czas, daje nam ku temu środki, daje nam możliwości, daje nam sakramenty, daje nam adorację, daje nam modlitwę, daje nam Pismo Święte. Dojrzewamy stopniowo do tej miłości na tyle, na ile potrafimy. I trzeba się do tego przyznać, że w tej miłości, chociaż nam bardzo zależy, czasami mocno nie domagamy. Podobnie jak ta matka, która nie jest w stanie rzucić swego nałogu, mimo że kocha swoje dziecko. Dlatego, że w pewnym momencie swojego życia doszło w takiej czy innej sytuacji do jakiegoś zniewolenia grzechem. Pan Bóg akceptuje naszą miłość taka, jaka jest. Jest piękna ta scena, którą znamy wszyscy także, gdy Jezus po zmartwychwstaniu ukazuje się apostołom i jest to potrójne pytanie do Piotra. Piotrze, czy mnie kochasz? Piotrze, czy mnie kochasz? Piotrze, czy mnie miłujesz? To tłumaczenie jest bardzo istotne. Język polski niestety tego nie oddaje właśnie przez to, co powiedziałem na początku, że przed słowem miłość wszystko się można, tak naprawdę wszystkie pojęcia można wprowadzić pod słowem miłość, ale już w języku greckim i łacińskim, szczególnie greckim, tak nie było. Trzy rodzaje na określenie miłości. Tak naprawdę Pan Jezus na końcu się spytał Piotra: Piotrze, czy ty mnie przynajmniej jesteś dla mnie przyjacielem? I wtedy Piotr przyznał się, że tak, ale miłować Boga jeszcze nie potrafił. Jeszcze nie potrafił. Dlatego dopiero za trzecim wyzwaniem Piotr słyszy od Chrystusa: paś owce moje. Dopiero za trzecim wezwaniem Chrystus przestaje mu zadawać pytania, ponieważ trafił w sedno sprawy. Piotr przyznał się do tego, że jeszcze Boga nie jest w stanie miłować całym swoim sercem. Podobnie w naszym życiu niech ta świadomość prawdy, w której żyjemy, ograniczenia naszej miłości, odpowiedzialności, której nie chcemy często podjąć, a mówię także to w kontekście miłości do ojczyzny w dniu dzisiejszym. Wielu z nas nie chce podjąć odpowiedzialności. Jest to pewnego rodzaju form brak miłości.
I do tego też się trzeba przyznać. W tym kontekście prośmy Boga o łaski dla nas, abyśmy się wydoskonalali w miłości, bo tak jak mówi dzisiejszej Ewangelii Jezus, to wam powiedziałem, aby radość moja w was była i aby radość wasza była pełna. Bo dopiero ta miłość jest w stanie spowodować, że człowiek będzie żył pełnią radości. Bez tej miłości nigdy tej pełni nie osiągniemy. Amen.